Siema widzowie, z tej strony Pawgalek Gaming, a dzisiaj zagramy sobie w Poppy Playtime Chapter jeden i Chapter trzy. Pominiemy sobie tutaj intro, bo tutaj intro akurat jest, widzowie, zepsute. Aha. Czyli tejpy nie działają dzisiaj.
Że kocham mu! Wiem, że to niedorzeczne. Czujesz za dużo presji. Zresztą jak każdy, kto zamierza wyznać komuś swoją miłość. Nie, tu chodzi o to, że ze mną nie tak. Już wiem, jestem Biedronką. Myślę, że tracę Biedronką, bo zapomnę o swojej misji. Poza tym musiałabym opanować Marinette. Nie ma żadnej misji i nie ma żadnych kłamstw. Chodzi o ciebie, Marinette, o Adriena i cię kocha i o piękną piosenkę. Nie uciszaj mnie, nie przyjmuję więcej żadnych. Przestać mówić, prawda? Czy przeszkodziłam? Właśnie, krowę!
Ludzie, ta gra się po coraz bardziej, chapter y, pierwszy coraz bardziej się niszczy.
To nie Biedronka przeszkadza ci w wyznaniu Adrianowi uczuć, tylko ty. O, serio? Serio?
Nope.
Właśnie teraz w Paryżu dzieje się coś złego. Ktoś ma kłopoty. Został aresztowany, a nikt nie zauważył. Przez to, że tutaj jestem, zawalam misję. Alia, wytłumacz mnie Tiki krótko! Twoja misja chyba polega na unikaniu Adriena. Miałaś rację, Laila. Przeprowadziłam cały test przyjaźni. Marinette nie uważa mnie za przyjaciółkę. Nie wiem, czy kiedykolwiek mnie uważała. Kami, tak mi przykro, że ona nie widzi, jak pragniesz się do niej zbliżyć. Ktoś taki jak ty zasługuje na lepszą przyjaciółkę.
Remember.
Zamknijmy drzwi jak kulturalnie człowiek. Czekajcie, widzowie. <clears throat> Zaraz Natalia spróbuje, jak... Zaraz spróbuję wgrać te mody. Chociaż nie wiem, czy się to da, bo ja bym musiał mieć taki...
Dobra.
To by musiał być bedrock, wiesz? Chyba.
Nie, na Jawie też się...
No ja niezbyt wiem, jak się wgrywa mody, bo nigdy nie wgrywałem żadnych modów na Java.
No, trzeba spróbować. Tam... Da, dasz sobie radę z tam z Katliną nawet.
Shit!
Shit! What the fuck? Um, Huggy Wuggy! Oh no!
Nie, straszne lagi! Kurwa, ten chapter pierwszy też się tak strasznie laguje, jak już ten drugi.
Oh Chłopie, aż misia się obudziła.
A. Tej gry nienawidzę już powoli.
Um, to nie graj.
A! Jakie lagi! O cholera!
Jak masz lagi, to nie.
Nie, nie, co gdzieś, co się tu odwala, ale chyba F P S-y odwalają.
Ja mam lepsze rzeczy do, do tej gry. Już to na mnie kupować?
A no, ja pierdolę, jakie lagi! Och! Nie no, F P...
Nie, potrzebujemy pompa, bo zaraz się widzowie. Nie dość, że dźwięk się zwalnia.
To zacinaj, możesz zginąć.
Nie odbiera telefonu, rozmawia z innymi tajemnicami. Jeśli zaznaczysz wszystko, to znaczy, że ona nie cię za przyjaciółkę.
Dobra, widzowie, nie, my gramy w chapter trzeci.
Ktoś niewrażliwy, bezmyślny i zaślepiony
Hm, bo nie możesz pierwszy.
potrzebowała przyjacielskiej duszy.
Test przyjaźni to jakiś absurd. A ten potwór monarcha wykorzystał sytuację.
Trzeba ją zaatomizować.
E, jak mamy to zrobić, skoro nie da się jej dotknąć?
Twoja przyjaciółka na pewno nie chciała cię skrzywdzić. Była skupiona na innych problemach i nie widziała twoich. Ale to nie znaczy, że nie uważa cię za przyjaciółkę. Może jest wręcz przeciwnie. Może chce być godna twojej przyjaźni. Nie ma odwagi zwierzyć się z problemem.
Ona nas tu słyszy?
Nie słyszy ani nie widzi.
Trudno będzie się do niej przebić.
Ile razy przychodziłam tutaj z matką. Ostrzegała mnie, że przyjaźń może być źródłem rozczarowania. Ale ja jej nie słuchałam.
Okej, w sumie to lepiej, że nas nie widzi. Dzięki, czarny kocie.
Chyba wymyśliłam, jak się z nią komunikować.
Odrobinę w prawo. Tak, teraz jest kwadrat.
Nie słyszy nas, ale może czytać. Już nie muszę walczyć o przyjaciół. I mogę nareszcie odpocząć. Teraz nas zauważy. Kanzi? Mów. Ja nie chcę mówić. Ja chcę ciszy.
Jak tam w chapterze trzecim?
Kiedy wyłączyłem...
No i co? Czasami próbujesz coś komuś powiedzieć, ale to ci się nie udaje.
Mm.